Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Nazywam się Roman Wiktor Then, jestem autorem książki Życie symbolami pisane. W książce tej pokazałem przez rozkodowanie znaków firmowych, ulotek, reklam, jak poprzez symbolikę kolorów, znaków, wszelkich innych elementów można odczytać zakodowane przez podświadomość informacje o człowieku, o wyrobach, o danej firmie. W dniu dzisiejszym chciałem Państwu, aha, już dotychczas byłem, pokazałem Państwu film na temat, jak w znakach firmowych N T V Janusza Zagórskiego pokazane, co dzieje się w tej firmie i co jeszcze dalej się może zdarzyć, bo proces dalej trwa. Przedstawiłem Państwu również nagranie, wywiad z panią Agnieszką, która opowiedziała, jak poprzez symbol, rozkodowanie symboliki znaku firmowego uratowała, pozwoliło na uratowanie firmy i majątku. W dniu dzisiejszym chciałem Państwu pokazać, czy w polityce można również odczytać wiele płynących informacji. No to zacznijmy od tak zwanych ruchu wolnych ludzi, który Janusz Zagórski tam, momencik, pokażemy to. Um, mhm. No coś tu się nam, o jest. To jest, widzicie, ta książka, to są, no, Ruch Wolnych Ludzi. Jest to y, powiązane było z jakby z tematem y, oddolnej demok- demokracji bezpośredniej. No Janusz Zagórski jeździł po Polsce i zakładał takie jakby y, przyczółki do działalności, do powstania ruchu wolnych ludzi. No patrzcie Państwo, co to przedstawia nam to zdjęcie. Hmm. No to popatrzcie, jeszcze troszeczkę powiększymy go. O. Tło jakby tu stanowią młodzi ludzie. Młodzi ludzie. Ale oni siedzą tyłem do frontu. Ich to jednak niestety nie interesuje. Mając przed oczami bieżącą scenę polityczną, oni są już, ich to nie interesuje, zabawa w te, te klocki. I oni chcą po prostu wygodnie żyć, wygodnie pracować, studiować i tak dalej. Ich te rozgrywki polityczne nie interesują. No to przyjrzyjmy się, co z tej symboliki wynika. No więc wiadomo, już pierwsze, pierwsze pokazane tutaj to tło, że nic z tego nie będzie. Tu już Frontem, tyłem do frontu są zwróceni. Mamy tutaj, ale główną informacją jest tutaj jakby taka powiewająca flaga Polski, która w przyszłość jest jakby rozstrzępiana, jakby znikała. To zjawisko jest bardzo niebezpieczne, dlatego że premier Morawiecki powiedział, że rząd właściwie nie, w Polsce nie sprawuje władzy, bo jest uzależniony od korporacji zachodnich, amerykańskich. No to tu w tej chwili ta historia jest zakodowana właśnie w tym rysunku tej flagi. Patrzcie Państwo, no mamy kolor e, flagi, ona z początku u góry jest biała, pasywna, a u dołu jest jakby pogrubiona, czyli rozgrywki, to polityczne morderstwa, e, to jakieś tam e, eliminacje po kolei, no dojście do władzy odpowiednich nacji. Ale w miarę upływu sięgnie to jakby dołu. Myślę, że ten dół to już teraz nadszedł. To już jest kryzys potworny, ponieważ no, dzieje się, co się dzieje. I patrzcie Państwo, z tego białego tła tutaj, o, z tego wypływają jakieś pojedyncze gołąbki. Ludzie, którzy mają jakieś czyste intencje, ale z drugiej strony są słabi, bardzo mało agresywni i z tego ruchu może jeden, dwóch, kilku ewentualnie dostać się do, do, Europy, do parlamentu lub ewentualnie do, do Senatu. Natomiast dolna część, patrzcie Państwo, ona też w pewnym momencie już zaczyna jakby się zwężać i obydwie te, te części flagi, zarówno biała, jak i czerwona, rozstrzępiają się, roz, są rozrywane przez wiatr historii i z tej dolnej czerwonej dużo, dużo więcej tych czerwonych gołąbków, tych krwawych gołąbków wychodzi. To jest masa ludzi, którzy od początku tej nowej rzeczywistości nie skalali sobie rąk żadną pracą, tylko się gdzieś tam pchają na ciepłą posadkę. I z tych ludzi wiele, ale Polska jaka taka jest rozdarta, rozstrzępiona. Oby słowa Jerzego Zięby, który mówi, że w pewnym momencie będziemy pracować za miskę ryżu, oby się ona nie sprawdziła. Czas pokaże już po najbliższych wyborach. Proszę Państwa, no to byłoby ten ruch wolnych ludzi, mało znany, jest i około sześciu tysięcy zarejestrowanych ludzi. No niestety ten ruch jakoby takiego większego, większych szans nie ma. Nie ma. No to przyjmijmy się następnej formacji politycznej, którą jest Konfederacja.
No, ten znak już był pokazywany, powstał przed poprzednimi wyborami i patrzcie, hasło jakie tu jest, no Polska, co prawda w taki kanciasty sposób zrobiona, ale jest w kolorze niebieskim, granatu, granatowy. Kolor granatowy od niebieskiego do ciemnogranatowego jest związany z wiedzą, z umiejętnościami, z projektami, planami, z jakimiś planami strategicznymi do rozwoju, do gospodarki i funkcjonowania całego państwa. No więc tu jest, na to była flaga pierwsza, jaka powstała, w kolorze granat, czyli i nagle jest orzeł, czyli konfederaci uważają się za tych orłów polityki polskiej i oni są skierowani w przyszłość, czyli w prawą stronę. Ale na naszym rysunku po prawej stronie Polski mamy wschodnie tereny. Wiele różnych zarzutów, że są pro-tacy, czy protacy, czy przeciw, przeciwniczemu czegoś. W związku, ale oni mają, oni tutaj przedstawiani są jako szlachetni, biali, nieskalani. A w ich głowach oczywiście korona, bo tam któryś z tych członków Konfederacji tam mówił o jakiejś powrocie do królewskich, jakichś tam spraw historii. No, że każdy może marzyć, ma wolno każdemu, w związku z tym ją też nie będę tu wymieniał z nazwiska. No i, i to, ten, ale patrzcie Państwo, na zachód, czyli przeszłość jest jakby postrzebiona. Oni nie patrzą na zachód. Oni są skierowani gdzieś tam na wschód, nawet poza granice Polski, jakby tą Polskę wyciągnięto. Ale proszę, patrzcie Państwo, to są tak zwane, ten znak jest znikający punkt przyszłości. Ta firma przyszłości nie osiągnie. Ona prawdopodobnie zniknie, a może się przemianuje na coś innego lub się rozsypie. Jest mi to obojętne, co się stanie. Oni i tak nie mają znaczenia dla nas. W związku z tym tu były początki bardzo obiecujące. To, co pokazane tu na tych zdjęciach, jest bardzo obiecujące. No to przyjrzyjmy się kolejnemu znakowi, który również już funkcjonował w poprzednich wyborach. Przed samymi wyborami, patrzcie Państwo, co się stało. Polska jest w kolorze białym. Ich już nie interesuje Polska. Ich już Polska nie interesuje. To jest dla nich biała plama. Natomiast słyszałem kiedyś przerażającą wypowiedź jednego z polityków Konfederacji, że my idziemy po władzę. Wiecie Państwo, no władza należy do ludu, o ile ja się dobrze orientuję. Czwarty paragraf Konstytucji mówi, że władza należy do ludu.
A oni chcą władzy. No to jak? Oni chcą unicestwić społeczeństwo polskie? No bo tak z tego by wynikało. Ale patrzcie Państwo, już orły wiedzą, jak dostać się do korytka. Oni już tylko na siebie skupili. No macie Państwo najlepiej ostatnie przetasowania z tych poprzednich liderów już niewielu zostało. Są nowi liderzy, mają nowe idee, nowe pomysły, rozrabiają się między sobą. I już Polska ich nie interesuje. A ta złota korona to jakoś tak, no dalej istnieje w głowach, marzy się im stanowiska państwowe. To jest ta właśnie dla nich korona. To jest korona dla nich, nie dla społeczeństwa, bo gdyby to ta korona ustawiona byłaby nad Polską. Ich tylko interesuje kasa i stanowisko. Także wiecie Państwo, no tu wszystko widać, co można powiedzieć o Konfederacji. No i jeszcze w poprzednich, patrzcie Państwo, w poprzednich wyborach, przed wyborami, właściwie w kampanii wyborczej, obowiązywały takie plakaty. Konfederacja pasywna, tu Polska, o nich Polska już nie interesuje, Konfederacja i Korwin, Rudowca, pasywnie, chwała Wielkiej Polsce. No jakiej Wielkiej Polsce? W czym jesteśmy wielcy? Jesteśmy zarżnięci, zadłużeni po, po szyję, gdzie kolejne nacje będą, kolejne populacje będą składa, spłacać nasze długi. Widzicie Państwo, jak również w polityce można odebrać wiele, wiele niekorzystnych sygnałów, a właściwie prawdziwych sygnałów, natomiast społeczeństwo powinno sobie jakoś wybrać. I dziękuję Państwu za uwagę. To był kolejny filmik, który chciałem pokazać, jak w życiu można wykorzystać wiedzę, czyta, umiejętność czytania grafiki. Do zobaczenia. No.